Cześć, dzisiaj będzie mój skuteczny i bezstresowy um, sposób na krety i nornice, których, jak widzicie, mam dużo od wielu lat. Stosuję ten sposób z różnymi efektami. Mimo że właśnie nierzadko się zdarza, że mam poryte nawet tutaj nasady pomidorów. Tu widzicie świeża nora, na dowód, że to jest nora, to patrzcie to. <laughs> Ja tych nor ogólnie, na czym polega mój sposób na krety, na nornice i na myszy? Sposób jest taki, że widzicie, tu mam nawet pod samymi drzwiami mam dziurę. Więc mój sposób polega na tym, że jak macie dziurę pod drzwiami, to obsypujecie ją delikatnie, żeby się nie sypał do środka, tak żeby drzwi się otwierały. Tada! I załatwione. Jeżeli macie mm, z daleka od roślin, tak jak tutaj kretowisko, to najlepszy sposób, albo właśnie taką dziurę, to też najlepszy sposób na takie kretowiska to jest otworzyć sobie dobry napój i usiąść sobie w fotelu i się wychillować. Ok. I trzeci wariant. Jeżeli macie poryte przy samych mm, tutaj krzakach, tak jak możecie zobaczyć sobie tu, też idzie do krzaka i tak dalej, to musicie tylko sprawdzić, czy nie ma dziury przy krzaku. Dosłownie parę centymetrów dookoła, w zależności co to za roślina, jak duża. O, widzicie, jest dziura! Jest, mam dziurę. Patrzcie, tu była dziura. Ok, i tą dziurę trzeba faktycznie, jak jest przy samym, tu jest pomidor, przy samym krzaku, to tą dziurę trzeba zakopać, bo korzenie nie mogą być w powietrzu. I jak to zrobicie? To dam zrobione. Zbadacie sobie wszystkie krzaki, czy nie ma tych dziur. To wiecie, co trzeba zrobić? Znowu wsiąść na fotel i wychillować. I tyle. Tak naprawdę trzeba zrobić z kretami i nornicami. Natomiast w trawniku, jak macie takie coś, to mówicie tak: dziękuję kreciku kochany, że mi nazbierałeś super ziemię z wierzchniej warstwy, z próchnicą. Wykorzystam sobie do warzyw ją na grządki podwyższone. Ja ogólnie się cieszę i jestem wdzięczna moim krecikom. Też za, za co? Oprócz tego, że zbierają dla mnie najlepszą ziemię, której nie muszę kupować ze sklepu. Ja ogólnie mam tu żółty piach i taka ziemia, jak jest ciemny piach, to już i tak u mnie jest rarytas, że tak powiem, i uprawiam na tym warzywa z powodzeniem. Ale oczywiście to, to jest najlepsza ziemia, jaką ja <laughs> mogę mieć na moich piachach.
Ale generalnie dlaczego też ja się tak cieszę, że mam te krety, to jest to, że kret to jest drapieżne zwierzę i on wyżera nie korzenie wcale, tak jak wiele osób myśli, tylko pędraki spod trawnika. I dlatego mimo ogromnej suszy, jaką tu mam, nawet figi mi klapły już dzisiaj, mam po prostu nadal spoko trawnik jeszcze. Oczywiście też dlatego, że to nie jest trawnik taki super, widzicie tu, nie jest taki super ten trawnik jednogatunkowy, tylko są tu chwasty różne i tak dalej. Też z nim nie walczę. No on wygląda tak, że generalnie są w nim jakieś ścieżki wydeptane i tak dalej. Ale jak na taką suszę ogromną, jaką w tej chwili mamy, to i tak wygląda fajnie. Okej, więc czemu tak poryły pomidory? Dlatego, że musiały być jakieś pędraki, które mi się w te pomidory dobierały i tam podgryzały korzenie. Dlatego kret przyszedł i wyczyścił sobie ten teren. Miał tu jakąś dobrą stołówkę, skoro naprawdę to ostro mam czasem poryte te pomidory. I teraz wiele osób myśli, o Boże, koniec pomidorów i tak dalej. A pomidory wyglądają tak. I tak. I jest wrzesień. Bo pokażcie mi swoje pomidory we wrześniu, nie pryskane niczym, nie nawożone. Też tylko to pierwsze nawożenie. Dru- drugi raz może było nawożenie pogłówne, raz zrobione, czyli maksymalnie dwa razy w sezonie nawożone na starcie i drugi raz. Nawożone tylko organicznie, obornikiem, kompostem i tak dalej. I pokażcie mi, kto ma takie ładne pomidorki o tej porze we wrześniu. Cześć. Także serio, wyczylujmy. Nie, jak sobie tak patrzę, ile ludzie poświęcają czasu na to, żeby myśleć e, i energii na to, jak wybić te wszystkie zwierzęta, to naprawdę szkoda jest, serio. Szkoda naprawdę czasu na to naszego. Figi też. O właśnie. Moje sekret uprawy fig, jeden z wielu, to są kretowiska, które też widzicie, figi też są chronione od, te, od pędraczków i różnych innych rzeczy, które mi tu podjadają te korzonki. Także serio, nie ma co wpadać w panikę. Podziękujcie krecikom, że dbają o wasze rośliny i dajcie im święty spokój, albo zaprzyjaźnijcie się z nimi. I to jest moja rada. No i tak wygląda bujnie ogród, w którym żadnej walki od lat nie ma z tymi właśnie mieszkającymi tam zwierzątkami.
Także to jest moje przesłanie na dziś. Chill. I nie marnujcie swojego czasu, energii i nastroju na martwienie się czymś, co Wam pomaga. Jeżeli nie będziecie, jeżeli zwalczycie krety, to za chwilę będziecie pytać na fejsie, jak walczyć z żółtymi plamami na trawniku i trawnikiem, który schodzi jak z rolki, bo jest tak wyżarty przez pędraki. Od razu przy okazji powiem Wam, te pędraki, które jedzą Wam trawnik, to nie są te same, które przerabiają Wam kompost. Także tym z kompostu też podziękujcie i nie podnoście na nie ręki, bo jeżeli coś jest w kompoście, to odżywia się martwą materią organiczną. Natomiast te pod trawą to są inne zupełnie gatunki, które odżywiają się żywymi korzeniami i które właśnie są przysmakiem kretów na przykład. Ok, mam nadzieję, że parę istnień uratowałam tych nieludzkich i paru ludziom ułatwiłam życie. Powodzenia!